Siemanko, witajcie. Długo mnie nie było, ale z tej okazji jest nowa gra. Stumble Guys. Zostawiajcie łapki w górę, subiki. Yy, na początek możemy sobie oderwać darmowego spina. Zobaczymy, czy coś fajnego się nam wydropi. Proszę tylko nie klejnoty i żeton. Proszę. Ech, dobra, żeton niech będzie. Ja bym wolała skinka. Chociaż, no, można sobie kupować, ale ja jeszcze nic nie kupiłam. Znaczy, kupiłam. Pomijmy. Ja mam takiego skinka. Trochę, no już sobie pograłam. Na początku grałam takim. Potem takim był, potem był taki. Ale za to, że są święta, <clears throat> to weźmiemy jakiegoś świątecznego skina. Napiszcie w komentarzach, którego chcecie. Pingwinka czy elfa? Bo raczej innych świątecznych tu nie ma. Ym, a więc to ja sobie wezmę na razie pingwinka. I zaczynamy. Czekamy. To, to jest najbardziej wkurzające zawsze czekanie. I teraz jest zawsze, i teraz zawsze mam oczopląs takie, taki jak to widzę. O, całkiem fajna mapa, całkiem krótka. No. O, jestem jeszcze w pierwszym rzędzie, no to super. E, tutaj skaczę. Mm. I chcę wam też powiedzieć, że będę, będę się starać codziennie robić shortsy i dziękuję za to, że pod moim drugim shortsem, czyli że jak będziesz używać, nigdy nie używaj tego dźwięku, yy, wbiliście aż tak dużo wyświetleń. Yy, to największa liczba, jaką miałam w życiu. No i teraz se tu spadłam. Ale to jeszcze nie jest tak źle. Yy. No i naprawdę pod tamtym shortsem były całkiem dziwne komentarze. Możecie sobie zobaczyć. Było na przykład spadłam z dywana. Z dywanu. No nie, przegrałam. Muszę się bardziej skupiać. A jak będę cicho i nic nie gadać, to sorry, ale się skupiam. Znowu czekanie, znowu oczopląs. Czekanie. Czekanie.
Tak! Jest! Kocham Block Dasha. Najlepsze. Ale jeszcze nigdy nie miałam Block Dasha na początku. Um, to jest dziwne. O Boże, nie. O Boże! O kurde. Prawie już spadłam. Mm, ale wszyscy popychają. Nie no, jeszcze tak głupio emoji z butem. Hmm. Dobra, tutaj proste, tutaj proste. Aha. Tutaj też przechodzonko, ale yy, tam są takie bloki. I że jak się na nie wskoczy... O nie! O nie! O nie, no. Chciałam powiedzieć, że to takie bloki. O, yy, nie widzicie, nie? Ale są tu takie bloki, takie inne, takie bardziej jakieś, no, z takimi czarnymi tymi rysami. Um, no, no, no wiecie chyba, o co mi chodzi. To jak się w nie skacze dwa razy, to wtedy się rozwalają. Ale dobra, kolejna runda. Okej, już jest kolejna runda. Pivot Pass. Nie wiem, czy dobrze czytam. No tym razem trzeci rząd. O, czerwona pandka była koło mnie. Ja kocham czerwone pandy. Czerwone pandy są na moim rankingu zwierząt na pierwszym miejscu. Ja kocham czerwone pandy i trochę szkoda, że ten skin jest legendarny, ale naprawdę chcę mieć tą czerwoną... No nie, no... Chcę mieć tą czerwoną pandę. I tutaj mnie ktoś wywalił. Naprawdę. Jak się zdobywa emoji? Bo ja nie wiem. O nie, o nie, o nie. O nie. Chyba się kupuje w sklepie? Ale nie wiem. O nie, o nie, o nie. Ja nie wiem, czy ja dotrę w ogóle gdzieś, gdziekolwiek. O nie, już nie. Co mi tak źle idzie dzisiaj? Może powinnam się bardziej skupiać. O, mamy coś do odebrania. Tutaj losowy, losowa skórka. Losu, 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 losu. A, ten kurczaczek. Tak! Ale słodziaczek! Będę miała na Wielkanoc jakiegoś skinka, ale słodki. On był jaki rzadki. Ale słodziak. Mm, słodziak. Mam jednego legendę. Y, napiszcie.
Do... Nic nie napiszcie. Zapomniałam, co miałam powiedzieć. I kolejna runda. Okej, to jest runda taką, którą ja całkiem lubię. I taka ciekawostka. To była pierwsza runda, w którą grałam w ogóle w Stumble Guys. I ja się dziwiłam w ogóle, że hej, tu zawsze jest się, tu zawsze jest tak ślisko. Tu zawsze w tej grze jest tak ślisko. Potem się okazało, że nie. Ale w-, oczywiście nie przeszłam swojej pierwszej rundy. No, tak. Tutaj może się wydawać, że to jest trudne, ale to jest całkiem łatwe. No, wystarczy tylko raz skoczyć, czasami dwa. Mm, trzeba tu driftować. Nie, no wywalił się na mnie gość. Ale coś czuję, że tym razem przejdę. A nie, przejdę. Y, przejdę? Nie, nie przejdę! No co jest? Co jest? Co jest? Co jest i co będzie? Nie wiem. Kolejna runda. Tym razem też runda taka, którą ja całkiem lubię. O, on ma takiego rzadkiego skina. On jest fajny. No, całkiem lubię tę rundę. Chociaż myślę, że nie będę pierwsza. Znaczy, oczywiście, że nie będę pierwsza, bo jestem trochę nubkiem, ale raczej nie przejdę. A jak tym razem nie przejdę, to będą spiny za reklamy, ale oczywiście nie będę wam pokazywać tych reklam. Tutaj biegniemy. Biegniemy. Można też skakać normalnie tak na dwa razy, ale wtedy jest ryzyko, że spadniesz. No i ja wolę tak normalnie. Tutaj skaczemy po kamieniach. I tutaj... O Boże! Udało mi się. Jak ja to zrobiłam? Kogo oglądam? On nie wszedł jeszcze do mety. Haha. Dobra. Tu, tu był jakiś... Ten, ptak. <clears throat> Teraz ci, co odpadli. Jej, jestem. Jestem na podium. To nie jest podium. Co ja mówię? Ym... A, to dlaczego ja nie zatrzymam? Losuję się. Do, dobra, nieważne. Następnym razem zatrzymam. Jak będzie następny raz? To ile to już trwa? A, okej. Dobra. Zobaczymy. To, to, to jest całkiem fajna mapa. O Boże, nie! No, y, tak, najlepsza mapa na świecie. Polecam ją każdemu. I y, tak, jestem ostatnia. Na pewno przejdę.
Dobre nastawienie. Ej, ale żadna kula mnie nie wali, to może... To, to... O nie, kula, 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 ona mnie walnie. E, co? O, wiedziałam, wiedziałam, wiedziałam. Wiedziałam, że w końcu jakaś kula mnie walnie. Nie no, naprawdę, moje szczęście do tej gry to jest zerowe. Jak teraz spadnę... Aha, nie spadłam, ale dobra. Kurde. Dobra, teraz będzie losowanie. Już się losuje, mam nadzieję, że coś fajnego wyleci. Yy, tutaj zwykłe, legendarne, legendarne, legendarne. Kurde, zwykłe. Yy, teraz kolejne losowanie. Mam nadzieję, że fajne coś wyleci. Proszę, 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 proszę. Pięć klejnotów. No nie tak źle, ale mogło być lepiej. Kolejne, kolejne losowanie. <clears throat> Zobaczmy, co tym razem będzie. Proszę coś fajnego, proszę, proszę, proszę żetony, proszę żetony. A nie, powiedziałam żetony, a nie klejnoty, a miały być klejnoty. Dobra, to będzie już ostatnie, bo jak widzicie jest jeden na cztery. Kolejne losowanie i nadal mam nadzieję, że mi coś fajnego wleci. No proszę, proszę. Nietypowe, tak? Tak! Ale fajna. Yy, super jest. Jest super, wow, tak. W takie kwiatuszki. Trzecia do kolekcji. Trzecia mam jedną, drugą i trzecią. Dobra, ale zakładamy sobie naszego pingwinka. I to będzie już na tyle w tym odcinku. Powiedzcie, napiszcie w komentarzu, czy wolicie pingwinka, czy elfa. I do zobaczenia. Pa!